2010-2014 satysfakcja czy rozczarowanie mieszkańców Marki. I takie mamy pytanie, które stawiamy sobie i oczekujemy odpowiedzi. Teraz bardzo bym prosił, żebyście Państwo zajęli miejsca. Ci, którzy są na tak po mojej prawej stronie, ci, którzy są na nie po mojej lewej stronie. I bardzo proszę o zamianę miejsc, bo to jest dla debaty istotne. Tak, przepraszam, zapomniałem powiedzieć. Niezdecydowani siadają tam po vis-a-vis mnie, czyli naprzeciwko. Tak, oczywiście tak. Na tak mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po... Tu, okej, właśnie dlatego o to mi chodzi. Na nie mamy 3, 4, 5, 6, 7. A w ogóle nie liczyć, dobra, czyli mamy 7. Czyli jak gdyby pan nie bierze w ogóle, okej, dobra. I mamy teraz, nie wiem, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli ja na tyle. Bardzo dziękuję i kto z Państwa z mojej prawej strony chce zabrać głos?
Zawsze burmistrza rzucić kamieniem, jeżeli chociaż parę razy rzucałem, nic nie zeszło. Maciej Piotrowski.
10 maja w Pałacu Briggsów odbyła się debata oksfordzka, której tematem była ocena ostatniej kadencji działania samorządu w Markach.
Powinna zabrać głos.
Nie zabrakło kulturalnej wymiany poglądów, ale także momentów, w których dyskusja stawała się napięta i emocjonalna.
Nazywam się Godlewska Henryka, od 9 lat mieszkam w Markach, poprzednio kiedyś też w Markach mieszkałam, ale bardzo mi się nie podoba jeżdżąc od Warszawy wizytów.
Nie zabrakło pozytywnych ocen działania Urzędu Miasta Marki, jednak debatę zdominowały negatywne oceny. Założeniem debaty oksfordzkiej było podzielenie uczestników na zwolenników tezy i jej przeciwników oraz niezdecydowanych. Możliwe było także zmienianie miejsc podczas debaty. Z takiej możliwości skorzystał jeden z radnych, przesiadając się na zakończenie debaty ze strony zwolenników pracy samorządu w ostatniej kadencji na stronę przeciwników. Zaznaczył jednak, że gdyby miał oceniać tylko swoją pracę, to pozostałby na stronie pozytywnej. Lista pozytywów była niezbyt długa, a momentami zwolennicy ostatniej kadencji przechodzili w ton krytyczny, choć nadal pozostawali po stronie zadowolonych z ostatniej kadencji. Jako największe plusy tej kadencji uznano wybudowanie kanalizacji w mieście, rewitalizację budynków szkół, odwodnienie ulic czy uzyskanie dofinansowania z programów unijnych. Choć sama idea powstania projektu nowoczesnego zespołu szkół i kompleksu sportowego z basenem została uznana za właściwą, to jednak koszty tej inwestycji uznane zostały za zbyt wysokie. Co ciekawe, krytycznie wypowiadał się na ten temat zwolennik pracy urzędników i radnych.
Po krótkim wstępie uczestników broniących samorządu, lewa strona przeszła do kontrataku, skupiając się na infrastrukturze drogowej, w tym chodniki, oraz kamienicach przy wjeździe do miasta, które według mieszkańców nie są dobrą wizytówką miasta. Odpowiedź na brak działań związanych z remontem kamienic, wyposażeniem ich w wodę czy kanalizację jest od lat ta sama: brak środków i brak planów przyłączenia do kanalizacji. Argument ten nie przekonywał jednak rozczarowanych mieszkańców, choć radni bronili się, mówiąc o wydatkowaniu 60% środków na edukację. Jednym z przełomowych momentów debaty była zmiana miejsca przez jednego z mieszkańców z niezdecydowanych na przeciwników kadencji. Do tego kroku przekonał go brak na sali przedstawicieli władz miasta. Do długiej listy zarzutów dołączono brak wsparcia władz miasta w rozwoju kultury czy rozrywki, co jest tłumaczone brakiem potrzeby z powodu bliskości Warszawy. Przy tej okazji przeciwnicy kadencji przyznali, że pochwała dla miasta należy się za rozwój infrastruktury sportowej. Mieszkańcy z obu stron sali zgodnie stwierdzili, że wydatkowanie większościowej części budżetu na edukację nie jest efektywne, gdyż poziom nauczania w mareckich szkołach jest niezadowalający. Mieszkańcy domagali się zwiększenia kontroli poziomu nauczania w szkołach, aby młodzi ludzie mieli perspektywy rozwoju po ich ukończeniu w Markach. Jednym z najbardziej dramatycznych stwierdzeń tej debaty było to, że obcięto wydatki inwestycyjne i dotacje, co było konsekwencją decyzji Regionalnej Izby Obrachunkowej. Cała problematyczna sytuacja jest konsekwencją braku uchwalenia budżetu przez radnych. Obecny na sali radny Marcin Piotrowski informował, że zrobił wszystko, aby uchwalić budżet za wszelką cenę, aby uchronić miasto przed RIO, jednak nie udało się. W sporze politycznym ktoś wygrał i ktoś przegrał, ale jedno jest pewne – przegrali mieszkańcy i miasto.
Jestem oczywiście całym sercem po stronie mieszkańców i widzę ogromną ilość minusów i błędów popełnionych przez obecnych rządzących. Mam ogromny żal o to, że na takie spotkania, o których jednak mimo wszystko o tej debacie było głośno.
I to by było na tyle. Debata jest zakończona. Bardzo Państwu dziękuję za udział. Mam nadzieję, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że zrobimy następną, że nadarzy się okazja. Pierwsza debata oksfordzka odbyła się w Markach. Niestety, no, troszkę nie dopisali nam mieszkańcy. Nie było bardzo dużej frekwencji, ale debata była według wszystkich bardzo udana, konstruktywna. Rozmawialiśmy o wielu tematach, o szkolnictwie, o mieszkańcach, o kamienicach, o wodociągu. Po prostu poruszane były tematy, które bolą albo są zadowoleniem mieszkańców Marek. Więc na pewno debata jest sukcesem.
Bardzo za nią dziękuję wszystkim i na pewno będę zapraszał na kolejne. Dziękuję ślicznie.